Это pułkownik Platonow. Araby przypuścili atak. Ponosimy duże straty. Musicie wyruszyć natychmiast. Gorki! Wasz brat poczynił postępy. Synchronizujcie wasze działania. Musicie jakoś zniszczyć Nowy Kabul. Na czas trwania operacji będziecie zdawać raport towarzyszu Popowu.
Zrozumiałem, towarzyszu pułkowniku.
Zniszcz Nowy Kabul.
Jak to wygląda, Sewi?
Siemanko, witam w kolejnej misji.
Eta droga prowadzi do bazy. Pilnują jej dwie wieżyczki.
Co proponujesz?
Rozwinęliśmy trochę pole spowalniające, które opracowaliście w Awsience. Na razie poprowadzę cię na północ. Zbuduj tam laboratorium i fabrykę, a ja się w tym czasie jeszcze rozejrzę.
No to jest taka mała scenka. Widzicie, to jest to, to, to co mówiłem. Im lepsze pojazdy, tym w tamtej misji zrobimy, takie mamy. Mamy to sam, dosłownie to samo, co w tamtej misji wyprodukowaliśmy. Równie dobrze można tu było być kompletnie bez pojazdów, jeżeli by się nic nie zrobiło.
Święty Szymonie, miny.
Sewi, nic ci nie jest?
Wsiewołod jest ranny. Potrzebujemy pomocy medycznej.
Dobrze, że mamy ten aparat spowalniający, ale musimy się spieszyć.
No i braciszek wszedł na minę.
Brat jest bohaterem socjalizmu. Z rozkazu generała Morozowa macie dołożyć wszelkich starań, by przeżył.
Товарищ Горький, это ваш брат. Musicie его ratować.
O. Najlepszy jest Gleb, który w
Tak?
Ku chwale ojczyzny.
poprzedniej misji yy, w poprzedniej misji jak chcieliśmy ratować yy, braciszka naszego, to
Tak, towarzyszu.
Zbudujmy to tutaj.
Gotów?
to ten to narzekał, nie?
Idziemy, towarzyszu.
Że powinniśmy się skupić na misji i w ogóle.
Tak?
Dobra, jak najbliżej.
Zbudujmy to tutaj.
Tak jest, towarzyszu. Wyruszamy.
Idziemy, towarzyszu.
Wyruszamy.
Tak?
Oczywiście, towarzyszu. Co teraz? Tak, co teraz?
Tak jest, towarzyszu.
Pojazdy ustawmy tu, no ale pomóżcie to budować wszyscy, no.
Tak? Robi się. Zrobione. Tak? Ku chwale ojczyzny.
Zrobiłam. Tak?
Ty idziesz na naukowca.
Oczywiście, towarzysz.
Idź go uratować.
Naprawię to.
Eee, inżynier.
Tak? Tak, towarzyszu. Tak, towarzyszu.
Wybuduj koszary.
Tak?
Jak się czujesz, Sewi?
Dzięki, braciszku, wydzierżu.
Generał Morozow niepokoił się o ciebie.
Sam się niepokoju. Zachowałem się jak żółty dziób. Prowadź, burlak, tak będzie bezpieczniej.
Tak?
No i mamy braciszka pod swoją kontrolą znowu.
Oczywiście, towarzysz.
Polepszyły się moje umiejętności inżynierskie.
Zwiększyły się moje umiejętności inżynierskie.
Chociaż dobrze mi się przypomniało wtedy o Syberycie, a Alaskicie.
Pilnujcie mego tyłka!
Teraz mamy dzięki temu
Co teraz?
Naprawiłam to.
stówkę, tak by nie było nic. Dobra, żołnierze pomóżcie tu budować,
Tak? Wyruszamy.
Tak?
naukowcy tu.
Co teraz? Nie ma sprawy.
Ogólnie trochę minusa.
No to jesteśmy. Gdzie się wszyscy podziela? Hadzi, René, Jelena. Nie wiedziałem, że ty tu będziesz.
Ty kto? Nie znam, o czym mówisz.
Raul Xavier. Nie pamiętasz? Montenegro, dwa tysiące jeden. Pierwsza serbska brygada międzynarodowa. Służyłem pod twoją komendą.
Utrzymamy go w błędzie.
To przyjaciel Jelena. Możesz przyznać, że jego znasz.
Macie rację, towarzysz Gorki. Oczywiście, że cię pamiętam, Raul. Co słychać? Wciąż na usługach szejków?
Tak. Tym razem mamy skopać tylko Jankesom.
My mamy chronić złaża alas Syberytu.
A gdzie jest reszta? Mój oddział.
Nie przebywamy tutaj w tej samej kolejności, w jakiej wyruszyliśmy.
Świetnie.
Eta nie wszystko. Tutaj szejkowie są naszymi wrogami. Prawdę mówiąc, mieliśmy właśnie zaatakować jedną z ich baz. Witamy w przeszłości, Xavier.
Nigdy mnie nie zawiodłaś, jaka dowódca Jeleno. Jeśli pozwolisz, przyłączę się do was. Mogę działać jaka wasza wtyczka w bazie Araby.
Хорошо. Ale jeśli zwrócisz się przeciwko mnie, będziesz martwy.
Czy to aby na pewno dobry pomysł, towarzyszu? A jeśli on powie po prostu Arabom, że my tu jesteśmy?
Co teraz? Gotów? Gotów?
Gotów?
Tak?
Dobra.
Tak? Tak, towarzyszu.
Inżynier, wybuduj elektrownię.
Tak, towarzyszu. Tak, towarzyszu. Tak, towarzyszu.
I szyb.
Ja przybył.
Tak? Co teraz?
Ogólnie to jak tamtą misję próbowaliśmy robić, teraz mamy, bijemy cały podmiot na bazę dzięki temu, że zrobiliśmy z niego wtyczkę sobie. I tą bazę musimy zniszczyć. Ogólnie jak tamtą misję
Ukończyliśmy badania.
Gotów?
robiliśmy tak o...
Polepszyły się moje umiejętności naukowe.
Yy, no mów mi. Yy,
Tak?
jak najbardziej, żeby jak najwięcej przejść i tak dalej, i tak dalej.
Tak, towarzyszu. Ruszać się! Tak, towarzyszu. Tak,
Tak tą po prostu
O czym myślisz?
towarzyszu.
spróbujemy na szybko przejść, jak najszybciej się da.
Tak. Gotów? Tak.
O czym myślisz?
Tak?
Zrobione, towarzyszu. Tak?
Tutaj nie będziemy przedłużać.
Ku chwale ojczyzny.
Zobaczmy, gdzie tutaj są te skrzynki. Gdzieś chyba z tej strony były te huki.
Polepszyły się moje umiejętności naukowe.
Dobra, coś tam mamy.
Tak.
Poszukajmy dalej.
Tak.
Ukończyliśmy badania.
Tak.
Badamy sobie bazuki, bazukami ich rozwalimy po prostu. No nie, widzicie, te dostawy skrzynek, to wszystko jest strasznie ograniczone w tej grze na tym trybie trudnym.
Ruszać się!
No łatwym jest na pewno tych skrzynek dużo więcej, to co pamiętam.
Ruszać się!
Jelena, wybrałem dla nas skrzynkę kontaktową. Widzisz to drzewo obok mnie?
Da, widzę.
Możesz zostawić tu dla mnie moją wiadomość. Ja zrobię tak samo z wiadomości dla ciebie.
No możemy się skontaktować w ten sposób z Raulem. A wystarczy, że wejdziemy w to, w to miejsce.
Tak?
Dobra.
Gotów?
Bazuka, bazuka,
Gotów? Tak.
bazuka,
Tak?
bazuka. Trzech bazukowców
Tak.
Polepszyły się moje umiejętności naukowe.
sobie damy. Dobra. Ty, byczku.
Tak, towarzyszu. Tak.
Gotów?
Tu mam trzech, dobra.
Gotów?
Ty też na
Mam go!
auto, na miejsce już to nigdzie nie pójdziesz.
Polepszyły się moje umiejętności.
Wiecie, co bazuki robią? Bazuki są zajebiste.
Gotów?
Brać uwaga!
Ten, ten debil kuźwa wyjechał pojazd. W sumie, jak już
Ruszać się! Tak, towarzyszu.
mamy te działa, no to zróbmy, rozwalmy to.
Gotów? Tak. Zrobione!
Badania zakończone.
Wiecie, jaki to jest, jaki plus jest tego, że... Yy...
Tak, tak. Idziemy, towarzyszu.
Tak? Wyruszamy!
Co teraz, towarzyszu? O czym myślisz?
Dobra, nie badamy tego, mówiłem. Tą misję przechodzimy na szybko.
Готов?
Idziemy, towarzyszu. Tak. Gotów na więcej.
Ty jeszcze żołnierzem, to wyjdź, burłak, idź tu.
Ruszać się! Zrobione! Ruszać się!
Dobra.
Wyruszamy!
Zrobię to.
Готов?
Mechanicy niech jadą tam.
Zrobione!
I naprawiają.
Gotów?
Idziemy, towarzyszu.
Bazuki mają to, że mogą na, o, yy, na oślep strzelać.
Do boju!
Dzięki temu żołnierz nam nie może oddać.
Cholera! Jestem pod
Widzicie? Już rozwaliliśmy bunkier.
Pilnujcie mego tyłka!
Spróbuj tego!
Pilnujcie mego tyłka. Akiej, towarzyszu.
Po prostu rozwalamy tą bazę najszybciej jak się da.
Pilnujcie mego tyłka.
Ruszać się!
Tutaj. Gotów?
To była kolejna mina.
Oczywiście,
Nie wiem, czy zauważyliście.
Ruszać się!
Jestem pod ostrzałem!
Syny. Oczywiście, towarzyszu. Nadchodzi pierwsza pomoc.
Biegnij do mamusi. Biegnij do mamusi.
Potrzebuję pomocy.
Jestem pod ostrzałem.
Lekarza!
Tak.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Bo
Gotów? Naprawię to.
Tak. Tak.
Gotów?
Ogólnie mamy to pole, więc...
Nadchodzi pierwsza pomoc.
Pomogę.
Więc to można tak się pobawić trochę.
Idziemy,
Ruszać się!
Dobra.
Tak.
Naprawcie te pojazdy. Ty, ale...
Pilnujcie mego tyłka. Naprawiłam to.
Tak. I teraz... No kuźwa.
Coś jeszcze?
Jeszcze coś dla mnie?
Gotów?
Weźmiemy sobie tego Raula, żeby do nas przyszedł.
Tak, towarzyszu.
Tak.
Akiej, towarzyszu.
To był kolejny atak na nas miał być.
Zabij ich.
Eee, ukradnij pojazd i przyjdź.
Wykraść jeden z ich pojazdów i przyprowadzić jego do nas.
Zabij ich.
Zrobione.
Dobra, bierzemy żołnierza z powrotem.
Naprawiłam to.
Gotów na więcej, towarzyszu. Gotów na więcej, towarzyszu.
Tak?
Idziemy, towarzyszu. Tak jest, towarzyszu.
A, kolejna mina.
Potrzebne wsparcie.
No pojazdów tutaj nie oszczędzam, bo to nie ma w ogóle żadnego wpływu.
Tak.
Gotów?
Towarzysz.
Gotów?
Te skrzynie mogą się przydać.
Gotów na więcej, towarzyszu.
Gotów?
Próbują do nas strzelać. Tak? Zrobi się. Zrobię to.
Kurwa, ale tych min jest tutaj na stronę.
Gotów na więcej, towarzyszu. Tak?
Mina na minie.
Czujesz się lepiej?
Tak?
Dobra, ostateczne uderzenie, co nie?
Naprawiłam to.
Tak?
Co teraz, towarzyszu?
Tak? Wyruszamy. Co teraz?
Nadlatuje! Tak? Syny. Syny. Tak? Tak?
Стреляйте до них!
Tak? Tak?
Gotów?
Wyruszamy! Oczywiście, towarzyszu. Bolało!
Zwiększyły się moje umiejętności walki.
Jestem pod ostrzałem.
Готово.
Kryjcie mnie.
Coś jeszcze?
Chwała ojczyzny. Zrobione, towarzyszu.
Albo dobra, nie, nie przejmujemy tego. Dobra, rozwalamy to wszystko.
Zrobię.
Spróbuj tego. Spróbuj tego. Ruszamy.
Chwała ojczyzny. Biegnij do mamusi.
Spróbuj tego.
Idziemy, towarzyszu.
Nie ma sprawy, towarzyszu. Spróbuj tego.
Zabij ich!
Czasem trzeba zabijać.
Zabij ich!
Oczywiście, towarzyszu. Mam go! Uwaga! Mam go!
Tak, biegnij do mamusi.
Bądź
Zabij ich! Zabiłam jego!
Spróbuj tego.
Dobra robota, Gorki. Arabowie porzucili oblężenie Lenina i kierują się w waszą stronę.
Przyjąłem, towarzyszu majorze.
Dowodzi nimi ta kobieta. Hajki, pamiętacie? Pozbądźcie się jej w miarę możliwości.
Tak jest, towarzyszu majorze.
Schwytaj Hajkę żywą. Hajkę pamiętacie z misji czwartej? W sumie z trzeciej i z czwartej ona się pojawiała.
Kryjcie mnie.
Spróbuj tego, tego.
No nic, spróbujemy ją złapać, tak?
Ruszać się! Ruszamy! Ruszać się!
Pilnujcie mego tyłka! Ropa! Okej, towarzysz.
Ruszamy!
Tak jest, Tak jest, idziemy, towarzyszu.
Nie ma sprawy. Chwała ojczyzny!
Poczekajmy tutaj na nią.
Idziemy, towarzyszu.
Ruszać się!
Ja nie pamiętam, z której strony ona przyjdzie, ale ona będzie chciała przyjść do bazy zobaczyć.
Zrobione, towarzyszu.
Czujesz się lepiej? Gotów?
O, jest.
Okej, towarzysz.
I ogólnie
Oczywiście, towarzyszu.
Tu Oriel, tu Oriel. Do wszystkich posterunków. Odbiór.
Mm, czekajcie, bo ja chciałem,
Tak? Tak?
Tak?
żeby uleczyli Hajkę.
Tak jest, towarzyszu.
Маршал Яшин, это вы?
Oczywiście. Z kim do czorta rozmawiam?
Всеволод Иванович Горки, товарищ маршал.
Z osiemdziesiąt siódmej zmechanizowanej? Cieszę się, że tu jesteś, Sewi. Co tam słychać na froncie?
Mój brat udzieli wam lepszych informacji. Jestem tu od niedawna.
Dowódcą naczelnym jest towarzysz generał Morozow. Nasza główna baza imieni Lenina jest właśnie oblegana przez Arabów.
Arabów?
Tak jest, towarzyszu marszałku. Ich zadaniem jest niszczenie złóż Alaskitu. Zamierzamy właśnie zaatakować jedną z ich baz, żeby zmniejszyć trochę napór na Lenina.
Rozumiem. I jak wam idzie? Jakieś problemy?
Ogólnie jak widzicie, my już tą bazę zniszczyliśmy tak szybko, że gierka nie ogarnęła tego.
Nie, powiemy, że wszystko jest ok. Nie będziemy na Platonowa mówić, że no jest po prostu chamem.
Dobrze, towarzyszu marszałku. Nie przewiduję żadnych problemów.
Podoba mi się wasze podejście, Gorki. Potrzebuję wozu, żeby dostać się do Lenina, towarzysz Gorki. Najlepiej, jakby był szybki i wytrzymały.
Naturalnie, towarzyszu marszałku.
Ku chwale ojczyzny!
Wygrałeś, psi synu, ale możesz mnie zabić, bo i tak ci nic nie powiem.
Zabiorę cię do kwatery głównej. Tam znają sposoby na rozwiązywanie języka.
Niech robią, co chcą. Nic im nie powiem.
Co teraz? Tak?
Gotów?
No i jak widzicie, no Raula oczęliśmy. Bardzo szybko rozwaliliśmy bazę arabską. No i schwytaliśmy Hajkę. W ogóle w tej misji też można byłoby się pobawić, jakieś tam budowanie pojazdów, czegoś, ale to nie będę robił każdego odcinka takiego długiego. Porozdawajmy tak jak trzeba. Te umiejętności to było ok. Ty na naukowca. Ty też. Ty żołnierz. Naukowiec. Masz ok, ty masz ok. Ty weź sobie może inżynierkę. No i Raul. W sumie Raul. Dajmy mu mechanikę też, ok. Dobra, dziękuję za oglądanie i do następnego odcinka. Cześć.